No masz? I co, moi drodzy? Buda zrobiona. O, drzwi, Izabela. Misiek. No jak mam wjechać? Dobra, wyłączyć. Wjeżdżamy, nie? Do budy. Nigdy nie wjeżdżałem. Uwaga, co się stanie. Ktoś mnie musi trzymać. Jestem? Co, zamknął się drzwi?
No. Jeszcze trochę. Jest dobrze.
Jak weszło?
Mhm.
Czekajcie. O. Ale nie położę go. No, bo mi tam przeszkadza. Dobra, czyli tak. Tak. I tak. I teraz bym potrzebował jakiegoś klocka. Zaraz to zrobimy, wam pokażę. Wow, po paru zabawach zobaczcie, jak wygląda. I to jest kulminacyjny moment tej budy. Motocykl na swoim miejscu. Pięknie. Tu niczego nie dotyka. Co tu jest? Tu wisi. No tutaj trochę dotyka, dotyka siedzenia, ale to tam. I, ro, i rowery oba wiszą. Trzeci wjeżdża tutaj. Buda, jak wjechał tutaj już motocykl, słuchajcie, to buda jest skończona. Rewelacja. Rewelacja.